Siemanko, dzisiaj sobie znowu tak, zagramy sobie w Good Pizza, Great Pizza. Z tej racji, że nie będę grała w Bedwarsy, tylko trochę dużo było już na tym kanale Bedwarsy, dlatego teraz nagram znowu Good Pizza, Great Pizza, bo już jedno wleciało. Tego lecimy. Ja sobie to trochę tak przyciszę, w sensie na dwa, bo na poprzednim odcinku to było tak głośne, że się normalnie nie dało tego jakby wysłuchać. Dlatego no. Czekajcie chwilę, niech mi się to uruchomi. I na początku odblokowaliśmy sobie tamte właśnie takie różne rzeczy. Pudełka. To lecimy. Wszyscy wiedzą, że ciasto było pierwsze, ale co było drugie? Czy to był ser czy sos? Nie wiem.
Oh, ba ba da da.
Z białej źródeł wzrasta bezdomność, ponieważ wiele osób sprzedaje swoje rzeczy i poświęca swoje życie pizzy.
No, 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 ba da da.
Naszego sponsora krzesła Flaire zapewniają najlepsze krzesła od 2000... Nie wiem, jak to się zwie roku. Tylko będzie Good Pizza, Great Pizza. No i dobra. No i zobaczymy, co tutaj nam wyrośnie z zadania, co nam tutaj dało. Trzy klejnociki, super. No dobra, i tutaj się trochę wykosztowałam, no ale cóż, jedna z kiełbasy, kiełbasa, ser, pepperoni, okej, no i ze wszystkimi składnikami. O, to jest nasza kiełbaska. Zobaczmy, jak ona się będzie prezentować na pizzy. Jestem tego bardzo ciekawa. Tak to bym was prosiła, abyście mnie zasubskrybowali, oczywiście z dzwoneczkiem i dali lajka, ale ja was muszę. Oczywiście was muszę. Tutaj damy troszkę. I tutaj damy troszkę. Zobaczymy, bo chyba jeszcze kupiliśmy te pudełka, prawda? I stołu. Nie patrzyłam akurat, nie zwracam uwagi, sobie o nich zapomniałam. I mamy to pudełeczko, słuchajcie. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało ogólnie. 6 kawałków. Gdzie tutaj nowa receptura? Ojejku, jakie piękne. Bardzo ładne. Mogło być trochę lepiej. No, gościu, zrób sobie sam. O, widzicie, tutaj mamy stołek. Muszę pozbyć się myszek. Proszę pizzę z serem. Użyję tego zadarka. Serem. Myślę, że najprostsza nie. Tak mi wydaje oczywiście, ale nie wiem, ile w tym jest prawdy. Dobra, i dwa razy.
Lecimy. Tutaj zobaczymy, ile będziemy mieć kasy, bo może też sobie coś kupimy. Zobaczymy. Tutaj jakieś dwa razy coś tam. W sumie jakby się nie dało, to by o takie coś chyba nie prosiła, nie? Chyba, żebym musiała rozkminiać coś. Ale dobra, tutaj mamy, ojejku, jaka przypieczona. Powiem, że no, tutaj jakieś 6 kawałków. I tutaj jest średnio tak jak to, okej. Podziękować. Znowu 20 funduszy na pizzę. Na pizzę. Okej. Lecimy dalej. Tutaj jest. Hej, dzieciak. Mój dzieciak. Mój syn Benjamin powiedział mi o twojej pizzerii. Uwielbiam pizzę. Tak przy okazji, nazywam się Jamison. Wszyscy mówią na mnie Jami. Okej. Myślę, że dziś zjem serową pizzę, ale dorzuć trochę kiełbasy na połowę. Zostawię te kawałki na jutro rano. Czyli połowa pizzy z kiełbasą, tak? No dobrze. No, dobrze chyba zrozumiałam. Nie wiem, tak mi się wydaje. Okej, i połowa pizzy z kiełbaską. Jezu, ale ja to muszę na tą myszkę pisać. Ej, a co jak będzie... O, jakie śmieszne. 45. A co jak będzie zamówienie, że ten ze wszystkimi składnikami, jak już będę mieć, nie wiem, to jakąś szynkę może, jakieś ananaska? Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie w następnym rozdziale. Okej, proszę bardzo. Pizza jest z tym mocne. Okej. Tutaj mamy... A, jeszcze tam coś kupiliśmy. W sensie ja już chyba go dawniej kupiłam, ale nie wiem. Pizza z kiełbasą. Aha, już wiem. Proszę, czy mogę dostać coś więcej? Aha, bo to jest ten bezdomny, bo ja go wcześniej obsługiwałam bez was. Cokolwiek zrobisz, dziękuję. Pizza po prostu, on nie daje pieniędzy, no bo jest bezdomny. Więc kupię sobie taką dobrą pizzę. Tutaj dam mu kawałek. Zobaczymy, czy za to dostaniemy. Tyle mu wystarczy. <clears throat> Mam już 24, a z tego co pamiętam, to tam było 25 na jakieś tam różne ozdóbki, dlatego może sobie coś kupimy. Zobaczymy. Nie kroimy Bo mi się nie chce. Okej, proszę bardzo. Dziękuję. Nie ma problemu. Okej. I zamykamy nasz sklepik. No, sklepik. Mhm. Pizzę. Tutaj gdzie... To czemu tak mało? Jeśli klient nie powie, ile dokładnie chce kawałków, zawsze na 6. Ale to on nie chciał tyle. No to weźcie się już trochę. Nie kupujemy na razie żadnych składoków, ponieważ kosztuje aż 35, a ja mam tylko 42. No dobra, to może spróbujemy sobie jeszcze tak na szybko polecieć. Jeszcze jakiś jeden dzień. Złoty święt. A tu są też jakieś pudełka, ale są takie nudne. Jakby to jest <clears throat> tęczowe pudełko. Jeszcze zróbmy, bo pamiętam, że było jeszcze takie coś, jak, czekajcie, jak automat właśnie. Tylko że u mnie na telefonie jest za diamenty. I ja już sobie kupiłam dwa, może potem będzie za diamenty. Zobaczymy. To jak będzie za diamenty, to ja sobie to kupię. Złota doniczka. <clears throat> Ojej. Dobra, tutaj mam jakiegoś szczęśliwego kota. On jest tutaj, ale strasznie duży. O, świnia jest bardzo ładna. Podoba mi się, no to takie średnie. O, taka myszka słodziutka. Bardzo ładna. No ale niestety mnie na to jeszcze nie stać. Obszar ściany, biała cegła. Wow, ale to się pięknie prezentuje. W ogóle to tu mam takiego rywala. Tam. Tutaj, gdzie jest to ta głowa jego. No to właśnie. Mam nadzieję, że jak ja już ten, bo tu jest jakiś ten. <gasps> Ja to muszę mieć. Kupujemy to, słuchajcie. Dobra. W następnym odcinku sobie to zobaczymy. Tak, a tu jest taki zwykły zegar, to po co nam taki zwykły zegar? Lepszy kociak. Lepszy, lepszy. Tutaj mamy, no nie, tego nie weźmiemy. Tarcza rzymska. To dobra, kupuję, jak będziemy mieć więcej kaski, to sobie kupimy jakieś różne białe. No dobra, no to ja już chyba wyjdę z tego. Albo jakąś bańkę sobie kupimy. Uhuhu. Dobra, to na następnym odcinku zbieramy sobie na bańkę. Tak. Okej, no to tak. Wyjdź.
Być. No dobrze. A więc tak. Ym, jeszcze co ja miałam mówić? Że dziękuję wam za 53 subskrypcje i mało nam brakuje do 100. Bardzo bym was prosiła, abyście mnie zasubskrybowali, bym była najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, ale nie zmuszam. No dobra, no to w takim razie, jak już tak, no to ja się z wami żegnam i jeszcze pomyślę, co będzie następne do nagrywania. Zobaczymy. No dobrze, no to ja się z wami żegnam i do zobaczenia, pa pa!